Audi A cztery B siedem. Leszek, słuchaj, tłoczki się wciskają z przodu, tylko pod gumkami jest dużo brudu, ale się wciskają. Tylko no jest, jest brud, nie? E, także ten brud może spowodować, że za niedługo, nie wiem, czy miesiąc, dwa, czy pół roku i ten tłoczek przestanie się ładnie wciskać. No i ogólnie on jest bardzo mocno skorodowany. Ale jeszcze pracuje. Także do ciebie należy decyzja, czy coś z tym chcesz zrobić, czy nie. E, mówię teraz o przodzie cały czas. Teraz zobacz. Tarcze. Są bardzo mocno pordzewiałe. Nie tak jak tył, bo właśnie pokażę ci te tylne tarcze, bo tego ci nie pokazywałem. Ty, Krzysztof, yy, tarczę gdzie masz? Gdzieś z przodu? Zobacz, jak wyglądała tylna tarcza hamulcowa.
U mnie dobrze się wymienia przekładnię, tylko że kosztuje siedem.
Także przednie są w lepszym stanie, no ale też w tragicznym. E, także tak naprawdę, jeśli też ma być dobrze, to z przodu powinny wjechać nowe tarcze, nowe klocki i zaciski pracują, ale z racji tego, że jest dużo brudu pod gumkami, warto by to było też zregenerować, bo nie wiadomo, kiedy po prostu one staną, nie? E, tak to wygląda, więc daj znać, czy cokolwiek chcesz z tym robić. To na razie, hej.